Witajcie. W niedzielę w Premiership starcie dwóch wielkich drużyn, czyli na Stamford Bridge zmierzy się Chelsea z Liverpoolem. Chelsea po znakomitym początku sezonu, kiedy wygrywali większość spotkań 5 czy 6-0, zanotowała duży spadek formy. Spowodowane to było głównie kontuzjami wielu czołowych zawodników. Także teraz podopieczni Ancelottiego, tacy jak Lampard, Terry czy Drogba, wracają do wysokiej formy i drużyna gra z tygodnia na tydzień coraz lepiej i zaczyna wygrywać spotkania. Natomiast Liverpool cały czas gra bardzo chimerycznie. Po jednym bardzo dobrym spotkaniu przychodzą dwa czy trzy spotkania słabsze, kiedy nie potrafią wygrać z dużo niżej notowanym rywalem. Dodatkowo wielkim smaczkiem tego spotkania będzie Fernando Torres, który w ostatnich godzinach okienka transferowego przeniósł się właśnie z Liverpoolu do Chelsea i ma w tym spotkaniu zadebiutować. Co do samego spotkania, spodziewam się, że Chelsea grając u siebie, grając obecnie lepiej niż Liverpoolczycy, odniesie bardzo ważne zwycięstwo i włączy się do walki o mistrzowski tytuł. Zapraszam na projekt TipTip, którego sponsorem jest firma Tipsport.